Nazywam się Ewelina Strawa-Kęsek, jestem logopedą i mówię o mowie. Dzisiaj jestem bardzo podekscytowana, ponieważ mam dla Was odcinek z nagraniami przed, w trakcie i po terapii logopedycznej. A co najważniejsze dla mnie i da, dla wielu osób, e, które wciąż pytają, czy to jest możliwe, będzie mowa o osobie dorosłej. Bohaterka dzisiejszego odcinka przyszła do mnie, ponieważ źle wymawiała znienawidzoną przez wszystkie osoby, które mają rotacyzm, głoskę ry. Było to ry uwularne, tak zwane języczkowe, czyli inaczej francuskie. Kiedy dochodzi do e, takiej deformacji, do takiego rodzaju rotacyzmu? Kiedy drży języczek, a więc ten wyrostek, który zwisa e, przy końcu podniebienia miękkiego. Reranie języczkowe, uwularne od nazwy łacińskiej języczka uvula, jest odmianą rotacyzmu podniebiennego, z tym, że nie drży całe podniebienie miękkie, ale właśnie tylko i wyłącznie ten języczek. Rotacyzm języczkowy jest jedną z częściej spotykanych form rotacyzmu i występuje jako prawidłowy dźwięk na przykład w języku francuskim czy niemieckim. Moja pacjentka oprócz rotacyzmu nie miała żadnej innej towarzyszącej wady wymowy, nie miała też wady zgryzu, prawidłowo oddychała, dobrze połykała. Pozycja spoczynkowa języka również była prawidłowa. Miała odrobinę skrócone wędzidełko, ale nie było takiego, e, takiego ewidentnego wskazania do podcięcia. Dałyśmy sobie około dwa trzy tygodnie na obserwację języka w trakcie ćwiczeń, żeby podjąć wtedy ewentualną decyzję o podcięciu. Ale powiem od razu, że ja bardzo często wysyłam osoby dorosłe na podcinanie wędzidełka i ogólnie jestem zwolenniczką tego zabiegu, tylko po prostu tę decyzję podejmuje się w oparciu o stopień skrócenia i o to, czy na przykład są bądź nie są zaburzone funkcje, takie jak połykanie, oddychanie czy pozycja spoczynkowa właśnie. Dzisiaj usłyszycie cztery nagrania, żebyście mogli zobaczyć, usłyszeć, jak właśnie brzmi ta wada oryginalnie i jak przebiega proces terapii, jak zmienia się brzmienie wywoływanego dźwięku. Pierwsze nagranie oto teraz usłyszycie i będziecie mogli właśnie sobie zobaczyć, jak brzmi reranie języczkowe.
Za czterema górami, nad rwącym strumykiem, wśród dorodnych paproci stał wielopiętrowy dom. Poszczególne piętra zamieszkiwało dwunastu niezwykłych braci. Na drewnianej ławce na werandzie czterech z nich – marzec, czerwiec, październik i grudzień. Właśnie spierało się o to, która pora roku odgrywa pierwszoplanową rolę w przyrodzie.
Terapię poprowadziłam klasycznie, a więc najpierw zaczęłam od usprawniania mięśni, przede wszystkim mięśni języka. Ja używam do tego celu terapii miofunkcjonalnej, ale przecież można to różnie zrobić, każdy ma jakieś swoje sposoby, każdy logopeda. A później wywoływałyśmy głoskę ry z przekształcenia dziąsłowego d i dziąsłowego ty. Mówiłam troszkę więcej na ten temat w odcinku poświęconym rotacyzmowi. Okazało się, że na efekty nie musiałyśmy długo czekać, ponieważ drżenie pojawiło się już po około dwóch, trzech tygodniach ćwiczeń. I tak, tak, to jest moja rekordzistka, jeżeli chodzi o rotacyzm. I teraz usłyszycie nagranie pierwszych prób realizacji tego dźwięku w połączeniu z głoską d.
Dropsy, słodkie dropsy, do dropsów Tomek dostał dropsy. Droga, wąska droga, na drodze samochód pędzi drogą.
Po około dwóch tygodniach od tego momentu głoska r zaczęła się pojawiać w różnych innych połączeniach, po w zasadzie wszystkich spółgłoskach i w otoczeniu samogłosek też. Działo się to bardzo, bardzo szybko i teraz pokażę Wam nagranie właśnie tego momentu. Będziecie mogli usłyszeć, że ta głoska brzmi jeszcze trochę nienaturalnie. Posłuchajcie.
Za czterema górami, nad rwącym strumykiem, wśród, wśród dorodnych paproci stał wielopiętrowy dom. Poszczególne piętra zamieszkiwało dwunastu niezwykłych braci. Na drewnianej ławce na werandzie czterech z nich, marzec, czerwiec, październik i grudzień, właśnie spierało się o to, która pora roku odgrywa pierwszoplanową rolę w przyrodzie.
Zdecydowanie to ry przykuwa tutaj uwagę. Ono jest wymawiane dłużej niż normalnie, można by powiedzieć, że trochę hiperpoprawnie. I to jest całkowicie normalne. Osoby, które są w terapii rotacyzmu, muszą przywiązywać dużą wagę do tego, do wszystkich wyrazów, w których występuje ry, bardzo się na tym skupiać. No i to jest dla nich duży wysiłek. I też właśnie więcej tego wysiłku wkładają w samą produkcję drżenia, dlatego ten dźwięk jest taki silny, mocny. I on z czasem się osłabia i staje się coraz bardziej taki naturalny, normalny, zbliżony do takiego ry, jakie wypowiadają osoby bez wady wymowy. Na tym etapie moja pacjentka zaczęła już wdrażać ry w mowę spontaniczną, czyli po prostu zaczęła już starać się mówić w ten sposób. Zrobiła to bardzo szybko i bardzo odważnie, nawet ja byłam pod wielkim wrażeniem tego, jak szybko te postępy zachodziły. I na tym etapie niespodziewanie nasza terapia została przerwana W związku z epidemią, ale ponieważ terapia była już bardzo zaawansowana i ona zaczęła w ten sposób mówić, to uznałyśmy, że bezpiecznie możemy poczekać na nasze kolejne spotkanie, takie stacjonarne, nie wdrażałyśmy terapii online, byłyśmy w kontakcie i wiedziałyśmy, że nic złego się nie dzieje. I ona sobie po prostu ćwiczyła dalej. W zasadzie te ćwiczenia w tym momencie to była po prostu mowa. Mowa z tą nową głoską, nowo wywołaną głoską ry. Tak więc ostatnie nagranie, które usłyszycie, dzielą od poprzedniego trzy miesiące. No i było to trochę niezależne od nas, że aż taka długa przerwa jest pomiędzy tymi nagraniami.
Za czterema górami, nad rwącym strumykiem, wśród dorodnych paproci stał wielopiętrowy dom. Poszczególne piętra zamieszkiwało dwunastu niezwykłych braci. Na drewnianej ławce na werandzie czterech z nich. Marzec, czerwiec, październik i grudzień właśnie spierały się o to, która pora roku odgrywa pierwszoplanową rolę w przyrodzie.
I jak usłyszeliście, tutaj już głoska ry jest realizowana prawidłowo w każdym połączeniu. Rzeczywiście są takie wyrazy, o których moja pacjentka mówiła, że są dla niej troszkę trudniejsze, ale ona wtedy kilkanaście razy sobie je powtarza i później tego problemu już nie ma. I ona mówi w ten sposób już. Po prostu nie wraca nigdy do tamtego starego sposobu mówienia. W zasadzie powiedziała mi, że ona nie wie, czy w ogóle byłaby w stanie jeszcze powiedzieć tamto ry francuskie i w ogóle nie ma ochoty próbować. I teraz pewnie zapytacie, ile czasu upłynęło pomiędzy tym pierwszym i ostatnim nagraniem. Otóż były to zaledwie cztery miesiące. Gdy rozmawiałam z moją pacjentką o możliwości opublikowania tych nagrań, to ona nie miała absolutnie nic przeciwko temu, bo powiedziała, że ona w ogóle do mnie trafiła właśnie dlatego, że e, oglądała mój film na YouTubie, więc znała siłę tego medium. Poza tym jest to dowodem na to, że naprawdę do logopedy można iść w każdym wieku i osiągnąć sukces. I ja mam nadzieję, że tego typu nagrania i działalność w ogóle logopedów, którzy pracują z dorosłymi, sprawi, że takie hasła jak logopeda dla dorosłych i dorosły u logopedy już nie będą nikogo dziwić. I ja teraz jeszcze raz mojej bohaterce, naszej dzisiejszej bohaterce wspólnej, składam gratulacje i może być Pani z siebie dumna, a Wam mówię do zobaczenia.